Wypowiedz te słowa i obserwuj, jak narcyz natychmiast rozpada się w niepokoju. Zauważyłaś zmianę w jego wyrazie twarzy, gdy tylko sylaby opuściły twoje usta. Jego twarz, zazwyczaj idealna maska pewności siebie i kontroli, zawahała się na moment, ale to wystarczyło. Spędziłaś 3 lata chodząc jak po cienkim lodzie wokół Marka, odmierzając swoje słowa, kalkulując swoje wyrazy twarzy i przygotowując się na nieuniknione wybuchy, gdy nie udało ci się podtrzymać jego kruchego ego. Ale coś zmieniło się w tobie w ciągu ostatnich kilku miesięcy. Ciche przebudzenie, powoli tlące się uświadomienie, które w końcu wybuchło jasnością po tym wieczorze, gdy upokorzył cię przed przyjaciółmi za najprostszy z błędów. Zbyt głośny śmiech z czyjegoś żartu. Widzę, co robisz, powiedziałaś cicho w samochodzie później. Słowa wypadły z twoich ust, zanim zdążyłaś je powstrzymać. Nagła cisza była ogłuszająca. Jego knykcie pobielały na kierownicy i po raz pierwszy zobaczyłaś coś, czego nigdy wcześniej nie widziałaś. Panikę. Surową, niefiltrowaną panikę przebiegającą przez jego twarz, zanim zdążył się opanować. Odkrycie było zaskakujące. Ta fraza, to proste potwierdzenie świadomości, przebiła jego starannie skonstruowaną rzeczywistość. Nie była oskarżycielska ani emocjonalna. Było to spokojne stwierdzenie faktu, które sygnalizowało koniec jego niewidzialnej manipulacji. I w tym momencie zdałaś sobie sprawę, że odkryłaś coś potężnego. Kiedy nazywasz taktyki manipulacji, których używają narcyzi, pozbawiasz ich najważniejszej broni – niewidzialności. Narcystyczne nadużycie kwitnie w cieniach, w zamieszaniu, w twoim zwątpieniu w siebie. W momencie, gdy rzucasz światło na ich taktyki, nazywając je bezpośrednio, tworzysz psychologiczne zakłócenie, które natychmiast wywołuje niepokój u narcyza. Cała ich strategia zależy od tego, że pozostajesz nieświadoma gry, która się toczy. Dla wielkościowego narcyza, takiego jak Marek, bycie przejrzanym na wylot było ostatecznym zagrożeniem. Cała jego tożsamość była zbudowana na fundamencie projektowanej wyższości i kontroli. Potrzebował twojego zamętu, aby utrzymać władzę. Kiedy zademonstrowałaś świadomość, zagroziłaś całemu jego poczuciu własnej wartości. Rozpoznałaś ten wzorzec, ponieważ zawsze byłaś typem walczącym. Kimś, kto instynktownie przeciwstawia się niesprawiedliwości, ale kto został powoli uwarunkowany, by wątpić we własne reakcje. Marek metodycznie pracował, aby przekonać cię, że twój opór jest problemem, a nie jego zachowanie. Jesteś zbyt wrażliwa. Zawsze mnie źle rozumiesz. Dlaczego musisz wszystko tak utrudniać? Frazy stały się tak znajome, że zaczęłaś w nie wierzyć. Ale tamta noc w samochodzie wyznaczyła punkt zwrotny. Prowadziłaś badania, czytałaś artykuły o emocjonalnym nadużyciu, które sprawiały, że twój żołądek zaciskał się z rozpoznaniem. Terminologia nadała kształt doświadczeniom, których wcześniej nie mogłaś nazwać, a wraz z tą wiedzą przyszła straszna, wyzwalająca jasność. To, co odkryłaś, to fakt, że pewne frazy przebijają się przez obronę narcyza, ponieważ atakują samą podstawę narcystycznej kontroli. Manipulację twoją rzeczywistością. Kiedy wypowiadasz te słowa, nie tylko kwestionujesz ich zachowanie, Zagrażasz całej ich strategii dominacji. Widzę, co robisz działa, ponieważ komunikuje świadomość bez agresji. Jest to proste potwierdzenie, że kurtyna została odsunięta, że sztuczka została zauważona. Dla narcyza, którego władza zależy od twojej psychologicznej ślepoty, ta świadomość jest katastrofalna. Mechanika tej taktyki jest zaskakująco prosta. Narcyzi działają poprzez złożony system zniekształcania rzeczywistości. Potrzebują, abyś była zdezorientowana, wątpiąca w siebie i emocjonalnie wyczerpana, aby utrzymać kontrolę. Kiedy spokojnie stwierdzasz swoją świadomość, zasadniczo mówisz: twoja manipulacja jest teraz dla mnie widoczna, już nie działa. To tworzy natychmiastową narcystyczną ranę. Ranę dla ich poczucia wyższości i kontroli. W tygodniach, które nastąpiły po tamtej nocy w samochodzie, zaczęłaś rozumieć transformację, która zachodzi, gdy używasz fraz, które przebijają się przez narcystyczną manipulację. Nie chodziło tylko o reakcję Marka. Chodziło o to, jak te stwierdzenia zmieniły ciebie. Za każdym razem, gdy nazywałaś to, co się działo, odzyskiwałaś kawałek swojej rzeczywistości, który został od ciebie wykręcony. Nie przyjmę odpowiedzialności za twoje emocje, powiedziałaś mu, gdy próbował obwinić cię za swój wybuch podczas kolacji. Panika znów błysnęła. Szybciej tym razem, ale niemożliwa do przeoczenia. Jego zwykłe taktyki odwracania jego zachowania przeciwko tobie zająknęły się i zawiodły w obliczu twojej jasnej granicy. To nie jest to, co się stało i oboje o tym wiemy, stwierdziłaś, gdy próbował przepisać wydarzenia poprzedniego dnia, twierdząc, że zgodziłaś się na coś, co wyraźnie odrzuciłaś. Jego odpowiedź była wymowna. Natychmiastowe odwrócenie uwagi, zmiana tematu, próba skupienia się na twoim nastawieniu, zamiast na treści twojego stwierdzenia. Za każdym razem, gdy używałaś jednej z tych fraz potwierdzających rzeczywistość, reakcja Marka podążała za przewidywalnym wzorcem. Początkowy szok i panika, a następnie próby odzyskania kontroli poprzez eskalację, podnoszenie głosu, wprowadzanie nowych oskarżeń, potem przełączanie się na postawę ofiary, gdy to zawiodło. Nie mogę uwierzyć, że myślisz, że zrobiłbym to celowo, a w końcu, gdy wszystko inne zawiodło, wycofanie się i ciche traktowanie. Najbardziej ujawniające w reakcji narcyza na te frazy jest to, jak odsłaniają kruchość pod wielkościową fasadą. Ich panika nie dotyczy tylko utraty kontroli nad tobą. Chodzi o stawienie czoła pustce, która leży u podstaw ich tożsamości. Kiedy odmawiasz uczestnictwa w ich zniekształcaniu rzeczywistości, zmuszasz ich do chwilowego spojrzenia na swoje prawdziwe ja. A to jest naprawdę przerażające dla nich. Ufam swojemu postrzeganiu wydarzeń stało się twoją mantrą, granicą, którą ustanowiłaś nie tylko słowami, ale także stałym przekonaniem w swoim głosie. To proste potwierdzenie twojej rzeczywistości było jak kryptonit dla prób Marka podważenia twoich wspomnień. Kiedy próbował ci powiedzieć, że źle pamiętasz rzeczy lub przesadzasz, ta fraza całkowicie go zatrzymywała. Przemiana była stopniowa, ale głęboka. Za każdym razem, gdy wypowiadałaś jedno z tych stwierdzeń potwierdzających prawdę, czułaś fizyczną zmianę. Jakby twój kręgosłup się prostował, twój oddech pogłębiał.
Odzyskiwałaś nie tylko swój głos, ale swoją tożsamość, poczucie siebie, które zostało systematycznie erodowane przez miesiące subtelnej manipulacji. Odpowiedzi Marka stawały się coraz bardziej rozpaczliwe, gdy jego zwykłe taktyki zawodziły. Zmieniłaś się, oskarżył, jakby twoja rozwijająca się siła była zdradą. Kiedyś mnie rozumiałaś. Co oczywiście oznaczało, że kiedyś akceptowałaś jego wersję rzeczywistości bez pytań. Tak, zmieniłam się. Potwierdziłaś i obserwowałaś, jak niepewność migocze na jego twarzy. Władza narcyza zależy od twojej stagnacji, od twojego ciągłego uczestnictwa w dynamice, którą ustalają. Twój wzrost i odzyskiwanie siebie były bezpośrednimi zagrożeniami dla tej struktury władzy. Najpotężniejsza fraza, ta, która wydawała się wywoływać najbardziej natychmiastową panikę u Marka, była rozbrajająco prosta. Nie. Nie, nie, po którym następują wyjaśnienia, uzasadnienia czy przeprosiny. Po prostu nie, jako pełne zdanie, wypowiedziane ze spokojną pewnością. Pierwszy raz, gdy jej użyłaś, gdy zażądał, abyś odwołała plany z przyjaciółką, którą uznał za zły wpływ, jego reakcja była trzewna. Jąkające się niedowierzanie, po którym nastąpiło zdziwienie, po którym nastąpił gniew, który szybko rozpłynął się w zdziwieniu, gdy nie zaangażowałaś się w jego emocjonalną eskalację. Dla narcyza prosta odmowa bez oczekiwanego tańca wyjaśnień i ostatecznej kapitulacji jest głęboko zagrażająca. Reprezentuje całkowite odrzucenie dynamiki, którą pracowali, aby ustanowić, gdzie twoje potrzeby i granice są zawsze drugorzędne wobec ich żądań. Nie potrzebuję, żebyś zgadzał się z moją rzeczywistością, aby była ona ważna. Powiedziałaś mu podczas tego, co miało być jedną z waszych ostatnich rozmów. Było to stwierdzenie, które streszczało twoją podróż. Od kogoś, czyje poczucie rzeczywistości było zależne od jego potwierdzenia, do kogoś, kto mocno stał we własnej prawdzie. Panika, która przebiegła przez jego twarz, nie dotyczyła tylko utraty kontroli nad tą konkretną sytuacją. Było to rozpoznanie, że stracił kontrolę nad narracją całkowicie. Prawdy, które odkryłaś przez to bolesne przebudzenie, stały się drogowskazami dla twojego uzdrowienia. Nauczyłaś się, że narcystyczne nadużycie tworzy szczególny rodzaj psychologicznej szkody, taki, który zniekształca twoje postrzeganie siebie i rzeczywistości. Frazy, które wywoływały panikę Marka, nie były bronią, były potwierdzeniami twojego prawa do zaufania sobie, do utrzymywania granic i do istnienia poza jego definicjami. Twoja opinia o mnie nie jest moją odpowiedzialnością, stało się twoją osobistą mantrą w następstwie związku. Przypominało ci, że surowe osądy, których używał, aby cię kontrolować, o twoim intelekcie, twoim wyglądzie, twojej wartości, były projekcjami jego własnych niepewności, a nie odbiciami twojej wartości. Rozumiejąc narcystyczną panikę, zyskałaś wgląd w fundamentalną niepewność, która napędza narcystyczne zachowanie. Za wielkościową fasadą jest głęboka pustka, brak stabilnej tożsamości, która wymaga ciągłego zewnętrznego potwierdzenia. Kiedy wycofujesz to potwierdzenie, widząc jasno i mówiąc prawdę, zagrażasz samemu fundamentowi ich poczucia siebie.
To zrozumienie nie tworzy współczucia, które wciąga cię z powrotem w toksyczną dynamikę. Zamiast tego tworzy dystans niezbędny dla twojej ochrony i uzdrowienia. Rozpoznanie reakcji paniki narcyza za to, czym jest, rozpaczliwym szamotaniem się kogoś, czy jego fałszywe ja jest odsłaniane, pozwala ci oderwać się od poczucia winy i odpowiedzialności, które utrzymywały cię zaangażowaną w związku. Podróż od zamętu do jasności nie była liniowa. Były chwile zwątpienia, kwestionowania siebie, zastanawiania się, czy nie jesteś zbyt surowa lub niewyrozumiała. To też było częścią narcystycznego uwarunkowania, zakorzenionego przekonania, że ustanawianie granic było aktem okrucieństwa, a nie koniecznej samoochrony. Zasługuje na szacunek stało się kolejną frazą, która wywoływała natychmiastową narcystyczną panikę, gdy była wypowiadana z przekonaniem. Było to bezpośrednie wyzwanie dla hierarchii, którą Marek ustanowił, gdzie jego potrzeby i uczucia były zawsze priorytetyzowane ponad twoje. Roszczenie wielkościowego narcyza jest tak głęboko zakorzenione, że jakiekolwiek twierdzenie o równej ludzkiej godności jest odczuwane jako atak. To, co zrozumiałaś, to fakt, że te frazy działają, ponieważ atakują trzy filary narcystycznej kontroli. Twoje zamieszanie, twoje podporządkowanie i twoją izolację. Stwierdzając „widzę, co robisz”, rozpraszasz zamieszanie. Z nie odzyskujesz swoje prawo do niepodporządkowania. A potwierdzając „ufam swojemu postrzeganiu”, przełamujesz izolację wątpienia we własną rzeczywistość. Najbardziej zaskakującym aspektem używania tych fraz nie była reakcja Marka. To było to, jak one zmieniły ciebie. Za każdym razem, gdy mówiłaś swoją prawdę bez przeprosin czy nadmiernych wyjaśnień, odzyskiwałaś kawałek swojego autentycznego ja. Wersja ciebie, która istniała przed związkiem, została stopniowo rozmontowana poprzez subtelne podważanie i krytykę. Z każdym stwierdzeniem potwierdzającym granice odbudowywałaś swoją tożsamość na silniejszych fundamentach. To mi nie odpowiada stało się frazą, której używałaś regularnie, nie tylko wobec Marka, ale we wszystkich obszarach twojego życia. Była neutralna, nieoskarżycielska, a jednak całkowicie stanowcza w ustanawianiu twojej granicy. Pierwszy raz, gdy jej użyłaś, gdy próbował naciskać na ciebie, abyś odwołała rozmowę kwalifikacyjną, ponieważ mogłoby to sprawić, że będzie wyglądał źle, jeśli zaczniesz zarabiać więcej, jego fasada całkowicie pękła. Roszczenie, kontrolujące zachowanie, manipulacja – wszystko stało odsłonięte w świetle twojej prostej odmowy. Dla tych uwikłanych w związki z wielkościowymi narcyzami, zrozumienie mocy tych fraz może zmienić życie. Nie są to magiczne słowa, które natychmiast transformują narcyza lub związek, ale są to narzędzia, które pomagają ci odzyskać twoją rzeczywistość i poczucie siebie. Są potwierdzeniami twojego prawa do istnienia poza definicjami i żądaniami narcyza.
Nie będę uczestniczyć w tej rozmowie, dopóki nie będziemy mogli mówić z szacunkiem, wyznacza wyraźną linię, której wielu narcyzów nie może tolerować. Ich styl komunikacji zależy od utrzymywania cię emocjonalnie aktywowaną, broniącą się, wyjaśniającą, przepraszającą. Kiedy odmawiasz angażowania się w brak szacunku, zakłócasz ich zdolność do kontrolowania emocjonalnej temperatury interakcji. W dniu, w którym w końcu odeszłaś, Marek przeszedł przez każdą taktykę manipulacji w swoim arsenale. Wściekał się, błagał, składał wielkie obietnice zmiany, groził samookaleczeniem, poniżał i obrażał cię, przywoływał wspólne wspomnienia, próbował wyzwolić twoje poczucie winy i odpowiedzialności. Kiedy nic z tego nie zadziałało, uciekł się do ostatniej taktyki. Nigdy nie znajdziesz nikogo, kto kocha cię tak jak ja. Twoja odpowiedź, mam taką nadzieję, pozostawiła go bez słów. Było to najjaśniejsze wskazanie, że jego definicja miłości, kontrola, własność, emocjonalna dominacja była fundamentalnie przeciwna twojemu rozumieniu tego, czym powinna być zdrowa miłość. W miesiącach uzdrawiania, które nastąpiły, odkryłaś, że frazy, które wywoływały panikę Marka, były w rzeczywistości potwierdzeniami twojej nieodłącznej wartości i autonomii. Nie chodziło w ogóle o niego. Były to deklaracje twojego prawa do zaufania sobie, posiadania granic i oczekiwania podstawowego szacunku. Moje uczucia są ważne stało się uzdrawiającą mantrą, przypomnieniem, że reakcje emocjonalne, które Marek określał jako przesadne lub zbyt wrażliwe, były normalnymi ludzkimi reakcjami na złe traktowanie. Zostałaś uwarunkowana, aby wątpić w swój emocjonalny krajobraz, aby kwestionować, czy masz prawo czuć się zraniona, zła lub przestraszona w odpowiedzi na jego zachowanie. Dla tych wciąż uwięzionych w zamieszaniu narcystycznych związków, te frazy oferują punkt wyjścia do odzyskania ich rzeczywistości. Wypowiadanie ich nie polega na zmienianiu narcyza. Chodzi o zmianę twojego stosunku do siebie i twojej prawdy. Panika narcyza jest po prostu potwierdzeniem, że uwalniasz się od zniekształconej rzeczywistości, którą pracowali, aby stworzyć. Nie muszę uzasadniać swojej decyzji przed tobą, przecina poczucie narcyza do wyjaśnień, powodów i ostatecznie prawa weta wobec twoich wyborów. Kiedy przestajesz dostarczać uzasadnienia, z którymi mogą się kłócić lub je odrzucać, odzyskujesz swoją autonomię w sposób, który fundamentalnie zagraża ich kontroli. Podróż odzyskiwania po narcystycznym nadużyciu jest zarówno poznawcza, jak i emocjonalna. Intelektualne zrozumienie dynamiki jest ważne, ale uzdrowienie wymaga również ponownego połączenia z emocjami, których nauczono cię tłumić lub w które wątpić. Gniew, właściwie ukierunkowany, staje się siłą dla zdrowej zmiany i ustanawiania granic. Żałoba pozwala ci opłakiwać zarówno związek, który myślałaś, że masz, jak i części siebie, które były tłumione, aby go utrzymać. To brzmi jak projekcja, nazywa jedną z najczęstszych taktyk narcystycznych bezpośrednio. Kiedy Marek oskarżał cię o bycie samolubną, kontrolującą lub manipulującą, wszystkie cechy, które on sam ucieleśniał, nazwanie projekcji tym, czym była, tworzyło natychmiastową narcystyczną panikę.
Demonstrowało nie tylko to, że przejrzałaś taktykę, ale że rozpoznałaś cechy, których najbardziej obawiał się przyznać w sobie. W następstwie narcystycznych związków ocaleni często zmagają się z ponownym zaufaniem swoim percepcjom. Systematyczne zniekształcanie rzeczywistości tworzy szczególny rodzaj traumy. Taki, gdzie twoja pewność co do własnych doświadczeń i osądów została fundamentalnie podważona. Uzdrowienie wymaga świadomego praktykowania samozaufania, potwierdzania swoich percepcji nawet wtedy, gdy są kwestionowane i stopniowego odbudowywania wiary we własną intuicję. Nie jestem odpowiedzialna za zarządzanie twoimi emocjami atakuje rdzeń narcystycznego oczekiwania, że ich stan emocjonalny jest zawsze twoim priorytetem i odpowiedzialnością. Ponownie ustanawia zdrową granicę, że każdy dorosły jest odpowiedzialny za własną regulację emocjonalną. Dla narcyza, który przyzwyczaił się do używania swoich emocji jako mechanizmów kontroli, ta granica jest szczególnie zagrażająca. To, co odkryłaś poprzez swój związek z Markiem, to fakt, że narcystyczne nadużycie tworzy specyficzny rodzaj psychologicznej rany, taki, gdzie twoje poczucie siebie staje się zależne od aprobaty i definicji narcyza. Odzyskiwanie oznacza odzyskiwanie autorytetu do definiowania siebie, zaufania swoim doświadczeniom i ustanawiania granic opartych na twoich potrzebach, a nie ich żądaniach. Nie jestem już dostępna dla tej dynamiki stało się twoim ostatecznym stwierdzeniem wobec Marka, gdy miesiące po rozstaniu skontaktował się z tymi samymi starymi wzorcami cienko zawoalowanymi jako sprawdzanie lub chęć zamknięcia. Potwierdziło systematyczną naturę nadużycia bez angażowania się w treść jego najnowszej próby manipulacji. Było to stwierdzenie nie tylko o tej interakcji, ale o twojej fundamentalnej zmianie w tym, na co pozwolisz w swoim życiu. Dla tych, którzy uzdrawiają się po narcystycznych związkach, zrozumienie paniki, którą te frazy wywołują, może być potwierdzające. Potwierdza, że kontrola narcyza zawsze zależała od twojego zamętu i podporządkowania. Twoja jasność i ustanawianie granic nie są okrutne. Są koniecznymi zakłóceniami dynamiki, która powodowała ci krzywdę. Spuścizna narcystycznych związków nie musi być trwałym uszkodzeniem. Chociaż proces uzdrawiania wymaga czasu i często profesjonalnego wsparcia, wielu ocalonych odkrywa nowo odkrytą siłę i jasność poprzez swoje odzyskiwanie. Same narzędzia, które rozwinęłaś, aby przetrwać związek, podwyższona świadomość emocjonalnych niuansów, wrażliwość na niespójności między słowami a działaniami, zdolność do utrzymania swojej prawdy pomimo presji, stają się zaletami, gdy są przekalibrowane w zdrowym kontekście. Moje granice są niepodlegające negocjacjom potwierdza, że twoje limity nie są punktami wyjścia do dyskusji lub kompromisu. Dla narcyzów granice są przeszkodami do pokonania poprzez wytrwałość, manipulację lub siłę.
Stwierdzenie ich niepodlegającego negocjacjom charakteru przecina oczekiwanie, że mogą cię w końcu zmęczyć. W roku po twoim rozstaniu z Markiem odkryłaś, że jesteś bardziej zdolna do identyfikowania manipulacyjnych dynamik we wszystkich obszarach twojego życia. Bolesna edukacja tego związku dała ci jasność, która przekształciła nie tylko twoje romantyczne związki, ale także przyjaźnie, dynamikę rodzinną i interakcje zawodowe. Wcześniej rozpoznawałaś subtelne znaki kogoś próbującego przesłonić twoją rzeczywistość lub odrzucić twoje percepcje. To nie zgadza się z moim doświadczeniem, stało się wyważoną odpowiedzią na próby zniekształcania rzeczywistości w każdym kontekście. Ani oskarżycielskie, ani defensywne, po prostu potwierdza twoje prawo do własnych percepcji bez bezpośredniego kwestionowania relacji drugiej osoby. Tworzy przestrzeń dla różnych doświadczeń bez poddawania twojej prawdy. Najbardziej głęboką transformacją był twój związek z sobą. Krytyczny wewnętrzny głos, który został wzmocniony przez ciągłą krytykę Marka, stopniowo cichł, gdy praktykowałaś to samo współczucie i potwierdzenie dla siebie, które oferowałabyś przyjacielowi. Rozpoznałaś, że najsurowsze osądy o twojej wartości, zdolnościach i zasługach zostały wszczepione z zewnątrz, wchłonięte poprzez związek i zinternalizowane jako prawda. Ja definiuję, kim jestem, stało się twoją osobistą deklaracją niepodległości. Potwierdzało, że podczas gdy inni, szczególnie narcyzi z ich sztywnymi oczekiwaniami i projekcjami, zawsze będą próbować definiować cię zgodnie ze swoimi potrzebami, autorytet do określania twojej tożsamości należy wyłącznie do ciebie. Dla tych wciąż uwikłanych z narcystycznymi partnerami, członkami rodziny, przyjaciółmi lub kolegami, te frazy oferują ścieżki do odzyskania osobistej autonomii. Nie chodzi o zmienianie narcyza, to pragnienie samo w sobie jest często częścią pułapki, utrzymując cię zaangażowaną w próbach zmuszenia ich do zrozumienia lub potwierdzenia twojego doświadczenia. Zamiast tego, te stwierdzenia dotyczą zmiany twojego stosunku do siebie i twojej prawdy. Zasługuję na to, by być traktowaną z szacunkiem, wydaje się takim prostym stwierdzeniem, a jednak w kontekście narcystycznych związków reprezentuje rewolucyjne odzyskiwanie podstawowej ludzkiej godności. Światopogląd narcyza zależy od hierarchii, gdzie ich potrzeby, preferencje i uczucia mają automatyczną przewagę. Twierdzenie o równym prawie do szacunku kwestionuje samą podstawę tej hierarchii. Kontynuując uzdrawianie, zdałaś sobie sprawę, że frazy, które wywoływały panikę Marka, były w rzeczywistości potwierdzeniami zdrowych oczekiwań relacyjnych. Nie były nadzwyczajnymi żądaniami, ale podstawowymi standardami, które zostały systematycznie podważane poprzez związek. Odzyskując je, nie prosiłaś o specjalne traktowanie, ale o fundamentalny szacunek, który powinien być podstawą w każdej ludzkiej interakcji. Ufam sobie stało się być może najpotężniejszym potwierdzeniem ze wszystkich. Po miesiącach lub latach posiadania twoich percepcji kwestionowanych, twoich motywów wątpionych i twoich uczuć odrzucanych, prosty akt deklarowania zaufania do własnego doświadczenia jest głęboko uzdrawiający. Jest również głęboko zagrażający dla każdego, kto zainwestował w sprawienie, abyś wątpiła w siebie.
Mądrość, którą zyskałaś poprzez tę bolesną podróż, nie dotyczyła tylko narcyzmu lub nadużywających związków, dotyczyła natury autentycznego połączenia i prawdziwej miłości. Prawdziwa intymność, zdałaś sobie sprawę, kwitnie na rzeczach, które narcyzi uważają za nietolerowane. Wzajemny szacunek dla granic, potwierdzenie różnych perspektyw, emocjonalna wzajemność i wolność do wzrostu i zmiany. W końcu frazy, które powodują panikę narcyzów, są po prostu twierdzeniami o zdrowym człowieczeństwie. Wywołują panikę właśnie dlatego, że zagrażają zniekształconej dynamice, którą narcyz pracował, aby ustanowić. Ich moc nie leży w ich zdolności do zranienia lub kontrolowania narcyza, ale w ich zdolności do potwierdzenia twojej rzeczywistości i odzyskania twojej autonomii. Jestem wystarczająca, dokładnie taka, jaka jestem, stało się twoją codzienną mantrą, przeciwwagą dla ciągłego przesłania od Marka, że zawsze brakowało ci czegoś. Nie byłaś wystarczająco atrakcyjna, nie byłaś wystarczająco odnosząca sukcesy, nie byłaś wystarczająco oddana, nie byłaś wystarczająco wyrozumiała. To proste potwierdzenie rozpoznawało, że ruchomy cel wystarczająco w narcystycznym związku jest zaprojektowany, aby utrzymać cię dążącą, niepewną i zależną od ich potwierdzenia. Podróż od zamętu do jasności, od zwątpienia w siebie do zaufania sobie rzadko jest liniowa. Są niepowodzenia, chwile kwestionowania, czasy, gdy stare uwarunkowanie pojawia się ponownie. Uzdrawianie dzieje się warstwami, każda przynosząca nowe spostrzeżenia i wyzwania. Frazy, które wywołują narcystyczną panikę, nie są jednorazowymi deklaracjami, ale ciągłymi praktykami samoodebrania. Moja wartość jest nieodłączna, niezasłużona, stało się kamieniem węgielnym twojego procesu odbudowy. Bezpośrednio przeciwstawiało się transakcyjnej naturze narcystycznej miłości, gdzie uczucie i aprobata były zawsze uzależnione od twojego wykonania i podporządkowania. To rozpoznanie, że twoja wartość jako istoty ludzkiej jest wewnętrzna i nie zależy od użyteczności dla innych, tworzy fundament dla zdrowszych związków z sobą i innymi. Dzieląc się swoją historią, masz nadzieję oświetlić ścieżkę dla innych wciąż uwięzionych w zamieszaniu narcystycznych związków. Frazy, które wywołują narcystyczną panikę, nie są bronią ani taktykami manipulacji. Są deklaracjami zdrowego człowieczeństwa i potwierdzeniami rzeczywistości. Ich moc nie leży w ranieniu narcyza, ale w odzyskiwaniu twojej prawdy i autonomii. W tym odzyskaniu leży ziarno prawdziwego uzdrowienia i możliwość autentycznego połączenia opartego na wzajemnym szacunku, a nie kontroli i podporządkowaniu. Kiedy mówisz prawdę do narcystycznej manipulacji, odzyskujesz nie tylko obecną chwilę, ale także swoją przyszłą zdolność do radości, połączenia i zaufania sobie. Same słowa mają mniejsze znaczenie niż przekonanie za nimi, rosnąca pewność, że zasługujesz na związki charakteryzujące się wzajemnym szacunkiem, emocjonalną wzajemnością i wolnością do bycia autentycznie sobą. W tej pewności leży prawdziwe wyzwolenie od zniekształconej rzeczywistości narcystycznego nadużycia i początek życia odzyskanego na własnych warunkach.